O, jedzie mój kolega. Podobny magik do mnie, też lubi wszystko modernizować. Cześć Jarek, co tam słychać? Coś ty tam znowu zrobił przy tym swoim aucie.
Pokażę, jakie wymyśliłem otwieranie.
Poczekaj, czekaj, tylko zamknę bramkę, żeby mi pies nie uciekł, bo jeszcze kogoś zje.
No, jeszcze dopiero byś miał problemy.
No. Dobra. Pokazuj, co tam masz ciekawego.
Otwieranie takie wymyśliłem, wiesz.
Czekaj, czekaj, bo tu jakiś hałaśliwiec podjeżdża. W kadr, prosto w kadr się ładuje bez pytania.
O, to jest.
Dobra, co tam Jarek masz nowego? A patrzcie, tutaj, który to jest rocznik tego malucha?
98. 98, tak.
98.
64 tysiące przebiegu.
No i zobaczcie, w jakim stanie.
No, uchował się one, te eleganty akurat tak zwane.
No, tu jest kolega właśnie miłośnik starych samochodów, starych motocykli, starych rowerów, wszelakich urządzeń starych.
I czego? Tylko i wyłącznie urządzeń.
Tylko urządzeń. Nie starych bab.
Nie no, o tym nawet nie mówimy.
No pokaż, pokaż, pokaż Jarek, coś ty tam namącił, bo tak słyszałem, że coś zrobiłeś.
Nie, no bo wiadomo, że w korkach maluch po prostu te chłodzenie jest mało wydajne powietrzem.
No.
Jak jest gorące powietrze na dworzu, jest bardzo wysoka temperatura, to chłodzenie jednak niewystarczające jest. Zamontowałem sobie, żeby nie wysiadać z tego samochodu, po prostu uchylanie tylnej klapy na guziczki elektryczne.
No pokaż, a co, gdzie to masz? A tam za nogą, aha.
To są takie zwykłe, to jeszcze nie jest dobrze przymocowane, takie na razie zamontowane, na razie to jest jeszcze w kwestii testów.
No, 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 no.
To oczywiście stacyjkę trzeba włączyć, żeby to było zabezpieczenie jakieś.
No, no to pokaż. O kurde, coś tam chodzi.
Się uchyla się.
Patrzcie, ale jaja. Normalnie automatyzacja.
Jest to zwykły silnik.
No.
Silnik jest zwykły.
I że na to polscy konstruktorzy nie wpadli przez tyle lat produkcji malucha. A tu jest automatyka pełna.
Byłoby to za drogie chyba.
No, no i nie, no na pewno wiesz, ale to trzeba by było wniosek racjonalizatorski napisać, ktoś by musiał zatwierdzić, pierwszy sekretarz, za to musiałyby być pieniądze, podpisy,
Tak, tak. Tak, podpisy, kwiaty, tak, zebrania.
później z Moskwy decyzja, z reguły tak, czy nie wyprzedza radzieckiej techniki.
Czy można produkować? No nie mogłoby, absolutnie.
No, nie, no super, super, super to wygląda.
Nie jest zwykły siłownik, wiesz, od centralnego, no musimy dalej to stworzyć, od centralnego zamka siłownik jest po prostu przerobiony, jest przewiercony na wylot, drut jest nagwintowany trójką i jak się ten silniczek kręci, on ten drut wysuwa.
No, no,
Kwestia jest po prostu, może się klapa całkiem wysuwać, w zależności jak długi mamy ten drut, nie?
no, no, no super.
Nagwintowano po prostu jest ten drut i śrubka się obraca.
O, i jeszcze pokaż, ranę odniosłeś. Pokaż, no, rana, no.
A nie, no to dotknąłem kolektora, tutaj one się bardzo mocno nagrzewają, te kolektory niestety.
Aha. I zobaczcie, jaki silniczek, kurna, w jakim stanie, czyściutki. Samochód też super zadbany.
Maluszek, ani rdzy, ani nic.
Nie no, jakby się tam postarał gdzieniegdzie, byś tam nawet rdzawy znalazł, no nie przesadzajmy, no.
No. Lepszy jak moja Toyota nieszczęsna, która nie przeszła ostatnio przeglądu.
On nie był remontowany, no.
No super autko.
No tam jest właśnie ta kontrolka, się świeci od otwarcia klapy. Muszę coś innego wymyślić.
A, no, no.
Jak mam klapę otwartą, ta lampka mi się świeci, wiesz.
To słuchaj, Jarek, jaką diodę jakąś, LEDa czy coś.
Albo diodową żarówkę założyć, no. To jest znowu też z Vectra akurat lampa sufitowa zamontowana tam. To jest tak niby na razie, ale sygnalizuje, że mam otwarte, nie?
Aha, słuchaj Jarek, bo ja tutaj ciebie oficjalnie zapraszam na ponowny wyścig moim nowym rowerem. Kontra, nie wiem, czy co zaprezentujesz, komarka czy coś lepsiejszego.
Komar? Nie mam nic innego tam takiego ciekawego, powiem ci szczerze.
To wypróbujemy na komarku.
Maluch i maluch.
Nie, no maluch to nie, no nie, słuchaj, no tyle się przy nim napracowałeś, to nie chcę teraz, żebyś, wiesz, żebym ci narobił lipę, jak cię rowerem wyprzedzę.
Nie, nie. No właśnie, żebym go tutaj za bardzo, żebym to za bardzo go nie wysilał znowu, nie?
Ja oczywiście żartuję. A właśnie to też druga kwestia.
Musiałbym go wysilić trochę, żeby się taki rower wyprzedzić, no.
No. No to patrzcie.
24 konie, ale
U mnie na wiosce sami konstruktorzy, inżynierowie i wynalazcy.
no z tymi inżynierami to żeby nie przesadzał Artur, no.
No słuchaj Jarek, ty jesteś skromny, ja nie będę się, wiesz, tam ukrywał.
Słuchaj, ja studiów nie skończyłem tak jak ty, także nie udało mi się niestety, także.
<laughs> No. No dobra, to cześć Jarek, szerokiej drogi.
No cześć, trzymaj się.
Cześć.